No i powiedz, co robisz.
Robimy taką drobną modyfikację <clears throat> prostowniczka.
Nie, tam pierdolisz, poprawiasz po fabryce.
Chcemy coś takiego zamocować. Jest to woltomierz i jednocześnie amperomierz. Będziemy widzieć napięcie oraz jednocześnie prąd, jaki emituje to oto urządzenie. Trzeba pewne poprawki zrobić po fabryce, między innymi otwór technologiczny na wskazany wyświetlacz. Do tego użyliśmy wiertarki z wiertłem stopniowym oraz nóż, zapomniałem nazwy, jak się to fachowo nazywa.
Monterski.
Monterski, o właśnie. A w dzisiejszym materiale bierzemy się za hamulce w minusie, przednie, tylko że taki wstęp robimy denny, żeby pozbyć się tych wszystkich nowych widzów, którzy przypadkiem trafili na ten film i żeby zostali sami bywalcy, którzy nas po prostu oglądają, bo nie potrzebujemy nowych widzów.
Co by nam subskrypcje nie rosły.
No właśnie, bo coś was za dużo ostatnio. Chyba 660 subskrypcji mamy, czy tam 560, nawet nie wiem.
Taki ten, rozgrzewka przed właściwą robotą. Wstęp przeganiający nowych subskrybentów nagraliśmy w piwnicy, a teraz bierzemy się do prawdziwej roboty. Czyli tak, trzeba mu zdjąć przednie kapcie i zajrzeć do hamulcy. Tylko problem jest taki, że ostatnio jak był ruszany, to strasznie krzywo został zaparkowany. Zobaczcie, ile tam jest miejsca od krzaczoru. Musimy go jakoś pociągnąć. Tyle, że ma zastane te przednie hamulce i tak na sprzęgle, turlanie go w tej i we w tej, żeby to rozruszać, to troszeczkę głupiego robota. Więc wymyśliłem taki patent. Kiedyś to już robiłem. Jest porządna linka, porządna pas, kurwa, transmisyjny. To jest porządny pas transmisyjny złapany za drzewo. I po prostu pociągniemy se Poloneza za drzewo. Idę, odkręcę mu, przekręcę koło w tą stronę, a ty będziesz ciągał.
Dobra, trwa tutaj zwijanie paska. Minus jest trochę przesunięty, więc fajnie, fajnie. Jako tako mamy beton nad środkiem.
No i moi mili, tak wygląda, tak to wygląda. Czyli tarcza jest dramat, zacisk stoi, znając życie, klocków nie widać, czy są, czy nie są. No jest to co zwykle, czyli dramat.
A warto wspomnieć o tym, że robiliśmy tylko tył przed złombolem, a za przód to <laughs> ni grama się nie braliśmy.
No,
Więc zabawnie będzie.
nie obrócę tarczą.
Czyli ściągamy zacisk i pewnie widzimy się za chwilę, jak już to rozbierzemy. Nie? Robimy tak kroczek po kroczku. A ogólnie auto stoi na trzech punktach, czyli na dwóch kobyłkach, tak jak tutaj widać lub nie widać.
Zgadza się.
No i na podnośniku przy okazji. I jeszcze koło jest pod samochodem, więc nie ma prawa się wypierdaczyć.
Dobra, bierzem się. Idziemy po palnik.
Bierzemy się.
Śrubę trzeba poinformować, że będzie odkręcana. Najpierw górną, potem dolną. I teraz jeszcze odrobinkę penetratora. Zacisk został odkręcony. O kurwa.
No.
Zacisk został odkręcony i należy teraz pozbyć się zacisku razem z trochę od dołu jeszcze chyba.
Schodzi? To dobrze.
Jak wybijemy, to wracam z kamerą. Pierwsza ofiara, czyli pierwszy zacisk zdjęty. I pokaż kotku, co masz w środku. A w środku jeszcze klocka trochę jest, ale niespecjalnie. No nie, i zeszklone takie trochę nieładne. Przestał zimy jest, ale no trzeba to rozebrać, bo stoi dęba.
To jest ciekawe mocowanie.
Nie, tak, tu odkręcić, obrócić go i odkręcić całość. A ja bym powiedział, że tą linkę po prostu się przetnie i chuj, będzie się, i z tym będzie walka w, wiesz.
Patrz, kurwa, patrz.
Uhuhuhuhu.
Inaczej mówiąc, nie wygląda to zbyt optymistycznie. To chyba było zgięte i po prostu spękało się ze starości.
No.
Podejrzewam, że jak to bardziej nagnę, to pęknie po prostu. Więc zajebiście.
Zwaliliśmy tarczę. Zacisk zdjęty, zaraz go tylko odkręcimy i będziemy już tam dalej rzeźbić z tym na warsztacie. Natomiast piasta w takim stanie, no, delikatnie ciężko się chyba, normalne, co?
Nie no, lekki opór musi być, ale nie ma czegoś takiego, że jakieś skoki, nie skoki, jakieś chrupanie. Tarcza po prostu zeszła o tak, jakby miał po prostu tu o tak zawiesił, nie? Bez żadnego tam walenia młotem i tych innych. Podejrzewam, że chodzi o ten smar, który tutaj, albo mechanik jakiś tu po prostu przesmarował, żeby to łatwiej było zdjąć będzie.
Wygląda, jakby było miedzianym trochę posmarowane.
No, jakby jednak ktoś tutaj przesmarował, żeby to lżej schodziło.
No i dobra, i z tej strony zostało nam tylko odkręcenie zacisku. No to słuchajcie, ulepszyliśmy prostownik od Toya. Toya to jest ukryte jato.
Ty?
Ty O, I A. I A, Ty O. Ulepszyliśmy go, bo on miał taką gówno wskazówkę, która była do dwa. Ja musiałem to otworzyć. Dobra, nieważne. Ale ulepszyliśmy. Włącznik został i wsadziliśmy sobie taki woltoamperomierz. Wygląda bardzo profesjonalnie umieszczony. Ale wiecie co? Tak siedzi, że go nie wyjmiesz tak palcami. Więc teraz sprawdźmy, czy będą efekty świetlne.
Wyłącz. Wyłącz.
Dobra, i wyjmij z gniazdka.
Spoczywaj w pokoju.
Duży prąd poszedł. Tylko na co? Ale się ładnie dymi. No, wali taką izolacją. Kurna, żeby się transformator nie spalił.
No to dobra.
Co, otwieramy?
Otwieramy. Dobra. Uwaga, sekcja zwłok. No tu na wejściu.
Tu jest przytopiony przewód. Ten czarny. Tak srogo. Widzisz, nawet jeszcze ciepły.
No ten czarny się obrał z izolacji, zrzucił skórę.
No cóż, bywa różnie z tym.
Lewa strona auta rozbebeszona. Zdjęty zacisk. O! Aj. Przewód se wisi, śruby wkręcone na swoje miejsca, co by się nie pogubiło razem z tym trzymadłem do tarczy. I z drugiej strony tak samo, kapie se płyn hamulcowy, śruby wkręcone, zacisk jarzmo zdjęte. No i to sobie wisi. No i teraz będziemy szli ocenić, jakie są, w jakim stanie jest jarzmo. A Poldiego chowamy z powrotem pod jego kondoma. A teraz tak, na stole operacyjnym zacisko jarzmo. Czekajcie, bo to jest tak. To jest jarzmo, a to jest zacisk hamulcowy, prawda?
No, na to wychodzi.
Jarzmo trzyma wszystko w kupie, a zacisk zaciska. No i sobie możemy to pooglądać. Sam zacisk w stanie znośnym. No, oczywiście tutaj już syf, nic nie ma. On stoi na dębowo. To będzie trzeba rozebrać, wyczyścić, tak jak to było tam w poprzednim filmiku. Klocki są, tylko teraz zwróćcie uwagę, są zużyte nierównomiernie. Czyli źle chodził, źle pracował ten zacisk. Było nie tak, ale grube jeszcze mają, więc przeszlifujemy papierkiem i wykorzystujemy, jeszcze będą działać. Więc bierzemy go na warsztat. Zaciski lewy, prawy, hamulce se leżą na styrcie syfu i pewnie jutro będą robione. A przy okazji, tak jak widzieli w innym filmie, czy widzieliście, czy zobaczycie dopiero, projekt ulepszenia prostownika spalił.
Zadziałał, że aż zadymił.
Zadziałał, że aż zadymił. Ale to nie jest moje ostatnie słowo. Ja go kurwa naprawię. No i teraz tak, albo do zobaczenia w następnym filmie, albo pstryk i jest dzień za tydzień, za 2 miesiące, kiedy robimy to dalej.
No.
Minęło chyba tam tydzień, może dwa od ostatnich nagrań. Sytuacja wygląda następująco. Oba hamulce mamy wyjęte z minusa. Jeden został już rozebrany, tutaj poczyszczony w miarę jako tako, na 90% jak pamiętam. A drugi będzie do czyszczenia, zaraz się tym zajmiemy, ale na razie musimy znowu przeprowadzić deburdalizację. A to klasyka gatunku. To się załamać można. No i taka ciekawostka. Takie ciacho można dorwać za dwie dychy. Można było, teraz pewnie więcej. Jak to nie ma?
Chyba nie ma tego.
Nie ma? To może nie jeść tego. Jest na pewno. Skitrali, zabrali dla siebie. Tak to wygląda. To się po prostu rwie i się żre i tyle. To się źle spakowało poza tym. Ale powiem wam, że zajebiste jest po prostu. Zajebiste, tylko ręce brudzi, sypie się. Bierzesz łapą, rwiesz kawałek, do japy wkładasz i hej. Tarło, tarło, aż wyszło.
O! Siedzisz, skurwysyn.
Jest tak. A tu jest tak. Chyba że klocek znów można wsadzić, żeby nie zabiło.
Nie, trzeba cokolwiek. No i dobra, bo mogę to zrobić powoli, albo żeby było fajnie. Skurwysyn na dębowo stoi. Ua, to nie będzie takie hop siup. Problem jest bardzo prosty, to nie jest ten gwint.
A gdzie masz od tamtego wężyk w samochodzie?
No jest, wisi w samochodzie.
Coś kiedyś puści, kurwa. <laughs> Mówię.
Prędzej czy później któreś spuści, tak. To już tam milion barów jest.
Była taka piosenka, będę z tobą robić to gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam. Na podłodze i na blacie. I to właśnie z tym mi się tak skojarzyło. Widzisz, kompresor to tylko wciskasz i leci wszystko. A tutaj to...
Odpuszczamy. Pneumatyka tutaj nie zadziałała. Dobra, stop. Stop.
Stop, stop, kurwa, stop, stop, kurwa, stop. Stop. Jarka, mikrofon się sprzęga tak, jak się sprzęgał na próbie. Niestety czasami muszę być obcesowy. Bardzo mi nie jest dobrze z tego powodu.
Co już?
Nie, nie, już bardzo mało, ale z tymi uszami zaraz będziemy imadło napierdalać.
A, dobra. Jeszcze lata.
Kurwa, bez młota to nie robota.
Jak... O! O!
O!
O!
O kurwa, ale jaki mazut.
No.
Co to kurwa jest? Co to za brokat?
No to są piłki.
Opiłki. Ja pierdolę. Kurwa, pierdolona mać.
Co tam? Pewnie wy to jecie przy stole. W święta czy coś, bo to przez święta się przeważnie pojawia te ciasto. A my to żremy na warsztacie. Znaczy ja to żrę.
Mogę się sam wziąć do roboty, a nie kurwa czekać na ciebie.
No, ale faktycznie brokat, normalnie jak w tych...
Ale tam widzę, że jeszcze siedzi na boku. Będzie czyszczenia.
No, przejebane.
No to sukces.
Ten wężyk jest zdrowy. Ten zostaje, tamten został przecięty, ma lekkie nadcięcie. Przy spasowaniu, przy zniotce, nie wiem jak to nazwać, końcówce, więc został wymieniony. Szło topornie, ale poszło. No i teraz oczyszczanie tego wszystkiego, montaż tarczy, montaż klocków, zacisków. Osłonki zostawiamy jak były i można powoli wszystko kompletować. Wężyk wymieniony na nowy, zajebiście. Ciężki dostęp, była walka. Tutaj jednym kluczem, tutaj drugim kluczem. Penetrator, młotek swojego rodzaju.
Panga.
Panga!
Z tyłu dostał nowe przewody hamulcowe, ale tarcze klocki pierdolili, założyli im stare. A, ale dostał reparaturki. Z frontu to już pakiet premium. Reparaturki, renowacja zacisków, nowe tarcze, nowe klocki, więc tu już dostał pakiet premium. Gaźnik, no bo gaźnik był odbudowywany, więc też taki pakiet premium. No ale chyba najlepsze, to jest chyba najlepsze, co go spotkało zaraz po instalacji LPG. LPG dostał nowiuteńkie.
A pokażę wam coś, co mi rozpierdoliło teraz. Humor totalnie. To jest kurwa dramat. To jest jakieś kurwa nieporozumienie. Jest kurwa po prostu nieporozumienie. A szczęki kurwa opadają. No to taka wstawka, żeby nie było zbyt kolorowo. Ja pierdolę.
O! A toż to takiego?
Kałuża wody.
Wody, czyli chuj dalej gdzieś ma przejście. Niedobrze.
No i to stoi wszystko.
Wiesz, ja się aż tak tym nie emocjonuję, ale rozumiem.
Te. Mnie to szlak jasny trafia, jak to zobaczyłem. Ale kurwa ta woda przez ten cholerny pokrowiec, przez uszczelki dostała się do środka i tutaj cały czas sobie jest. A w najbliższych dniach zapowiadają dalsze ulewy. I prawdopodobnie ta woda sobie stoi przez całą zimę tutaj.
<laughs> Do 3 razy sztuka.
Zaciski zostały już całkowicie oczyszczone, przynajmniej na tyle, ile tutaj mogliśmy temat poogarniać. No i dalej zostały już włożone druty, część elementów została tam lekko pomalowana, czyli właściwie dwa takie mocowania przewodów hamulcowych, nie?
Tak, plomby, że tak powiem.
A, plomby, tak, założyliśmy tarczę. Tarcza zostanie oczywiście otłuszczona, ale to z czasem. Zaciski będą teraz mocowane. Ogólnie przy hamowaniu z początku, kiedy zostało to auto kupione, no to tak troszeczkę ściągało na prawo. Ale z czasem się to wyrównało w miarę i już tak nie ściągało później przy hamowaniu ostrzejszym. I najprawdopodobniej przyczyną tego ściągania na prawą stronę było to, że lewy zacisk był całkowicie zastały. Nieocenianym narzędziem oczywiście okazał się Impulsator kinetyczny. Po godzinie szukania mniej więcej tego cholernego <laughs> kurna smaru miedzianego jesteśmy tutaj już tak na żywo. Bierzemy się do roboty i będziemy smarować wszystkie elementa, które tam będą pracowały smarem miedzianym, który oczywiście, jak wiemy, nie przewodzi prądu, mimo że jest miedziany. No i oczywiście zamiast robić karawana, to robimy minusa. Czemu by nie? No i dobra, no i koniec mojego biadolenia. Wracam do roboty. Wracamy do roboty.